A ty, Seba, nie jesteś cenzorem? I tu połączyłem dwa pytania, może dwie tezy. A ty, Seba, nie jesteś cenzorem? I mówi to Sebuś usuwający komentarze. Po pierwsze, nie usuwam komentarzy na YouTubie czy na innych social mediach. Robią to automaty. Na YouTubie, jeżeli używasz przekleństw, obrażasz mnie albo kogoś innego, porównujesz, nie wiem, do zwierząt i tak dalej, social media same usuwają te komentarze. Ja nie usuwam żadnych komentarzy, bo w 99% ja ich po prostu nie czytam, żeby była jasność. Więc jeżeli ktoś coś chce, żebym odpowiedział na jakieś pytanie, to nie piszcie w komentarzu, piszcie na mojego maila, który jest publicznie znany, też będzie pod tym filmem mój mail. Jak ktoś do mnie napisze maila, to zawsze się do tego maila odniosę. Komentarzy nie usuwam, bo ich nie czytam w 99%. Chyba że ktoś mi wyśle informację, że jest jakiś komentarz, no to wtedy przeczytam. Bardzo rzadko to się zdarza. Jeżeli chodzi o cenzorowanie, nie. Nie cenzuruję nagrywanych podcastów. Nagrałem już ich kilkadziesiąt i raz, dosłownie raz mi